Kolejnym rodzajem wykładziny dywanowej obiektowej jest wykładzina, która świetnie sprawdzi się w pomieszczeniach o silnym natężeniu ruchu, takich jak sklepy, biura czy magazyny. Jest to wykładzina o runie pętelkowym z włókna poliamidowego barwionego na wskroś. Co ważne, posiada podkład z juty syntetycznej Action Back, który sprawia, że wykładzina nie rozciąga się, a ponadto jest odporna na butwienie i gnicie. Produkt ten spełnia specjalne wymogi wytrzymałościowe i posiada najwyższą klasę palności. Co ważne, wykładzina ta jest odporna na środki czyszczące oraz ścieranie. W naszej hurtowni znajdziesz ją w różnych szerokościach. Co ważne, wykładzina ta może służyć także jako dywan lub chodnik, który w naszej hurtowni wykończysz z każdej strony estetycznym obszyciem.